Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie o treningu crossfit, dla kogo, dla kogo będzie to dobre rozwiązanie, dla kogo nie i troszeczkę o genezie tego, tej właśnie formy aktywności fizycznej. Ok, zatem czym jest trening crossfit? Trening crossfit to trening o wysokiej intensywności, w którym wykorzystujemy trzy elementy aktywności fizycznej, trzy elementy, trzy rodzaje tak naprawdę wykonywanych ćwiczeń. Są to między innymi ćwiczenia gimnastyczne, ćwiczenia siłowe i ćwiczenia wytrzymałościowe. I te trzy elementy, te trzy rodzaje ćwiczeń powinny znajdować się w takim przykładowym treningu crossfit. Oczywiście są odejścia od tego, są inne, in, inne treningi, które na przykład jakiegoś elementu nie zawierają, ale gdzieś tam to jest taki główny szablon, gdzie tak ten trening powinien być budowany w oparciu właśnie o te ćwiczenia. Geneza treningu crossfit. Trening crossfit został, jeżeli się nie mylę, wynaleziony w Kalifornii przez pewnego tam majstra, który zaczął stosować ten trening dla y, policjantów. I znalazł, zdobyło to takie uznanie, że zaczęto go przerzucać też do innych służb, tam do Marines, żołnierzy i takich tam. No i w, w miarę tego, jak to zyskiwało swoją popularność, zaczęły powstawać właśnie grupy crossfitowe, osoby, które zaczęły to, ten, ten sport uprawiać. No i wiadomo, od Stanów przeszło to pomalutku, pomalutku do Europy. Później też się za to wziął Reebok, zaczęli robić swoje igrzyska, te CrossFit Games. No i tak ta popularność, ta, ta dyscyplina tą popularność e, zyskała. Także tyle. Osoby, które słyszały o treningu crossfitowym, ale na nim nie były, mogą też usłyszeć taką informację, że po prostu ten trening jest krótki. No bo ten trening właściwie taki crossfitowy, no jest krótki, bo on jest na, na wysokiej intensywności. Zazwyczaj taki trening poprzedza rozgrzewka około dziesięć do piętnastu minut. Jest trening właściwy, który trwa od dwudziestu do mniej więcej trzydziestu minut, tak plus minus, wiadomo, to w zależności od tego, jakie mamy ćwiczenia, może się wydłużać lub skracać. No i kończymy to wszystko rozciąganiem. Zazwyczaj jest taka, taki schemat w tych boksach crossfitowych się, się stworzył, w zależności od siłowni, jeżeli mają zajęcia takie ogólnodostępne, to może to wyglądać inaczej, no ale mniej więcej tak to wygląda. Jeżeli poszukasz takiego treningu crossfitowego w internecie, no to mm, ten trening będzie zapisany, ta, ta część główna będzie zapisana, nie będzie tej rozgrzewki, nie będzie tego stretchingu po. Dlatego też ten trening może się wydawać krótki. Jeżeli wejdziemy sobie, mogę polecić stronkę O, WOD, WOD, WODwell, jak sobie wejdziemy, tu znajdziemy y, pełno różnych y, crossfitowych opcji, są też z masą ciała, y, z ciężarami jakimiś zewnętrznymi, także tu jest pełne pole do popisu i nawet nie trzeba kombinować, że układać, można po prostu posiłkować się takimi tutaj ćwiczeniami. Wystarczy po prostu wyszukać to, co mamy do dyspozycji. Jeżeli chodzi o wady i zalety, no to przede wszystkim jednocześnie wadą i zaletą jest wysoka intensywność treningów. Dla niektórych to będzie fajne rozwiązanie, dla niektórych oczywiście nie. Dla osób z nadciśnieniem czy problem, problemami kardiologicznymi to nie będzie dobre rozwiązanie, to nie będzie dobry wybór właśnie taki trening crossfit na takiej wysokiej intensywności. Oczywiście można by te elementy podzielić sobie i tą intensywność zmniejszyć, no ale wtedy ta idea gdzieś tego treningu crossfitowego będzie leżeć. Dla osób, które chcą po prostu dosyć mocno się spocić, to będzie to fajne rozwiązanie, ale i lub popracować też nad wytrzymałością, nad, nad, nad wydolnością. Jest to bardzo dobre rozwiązanie. Nie będzie to dobre rozwiązanie dla osób, które chcą kształtować gdzieś, tą, gdzieś swoją sylwetkę. Chyba że będziemy traktować takie treningi crossfitowe jako trochę cardio, no to jak najbardziej może to być wtedy dobre rozwiązanie, z tym, że to cardio, te ciężary na tym treningu nie mogą być tak duże jak na treningu siłowym, no bo po prostu będziemy zbyt przeciążeni, jest duże ryzyko przeciążenia, przeciążenia układu nerwowego, no i wtedy no, zwiększamy też ryzyko jakiejś tam kontuzji. Także to też musimy wziąć pod uwagę. Osoby przede wszystkim, które mają już doświadczenie z ciężarami, mają doświadczenie z um, ćwiczeniami siłowymi lub też tymi gimnastycznymi, mogą z tego treningu korzystać, ponieważ no, będą miały gdzieś tą świadomość ruchów, nie będą ryzykować popełnienia jakiegoś błędu i nie zrobią sobie krzywdy, nie zrobią sobie jakiejś kontuzji, która gdzieś przy tym natłoku tych ćwiczeń, przy zwiększającej się intensywności, przy spadku siły co serię, może powodować to, że to zwiększenie kontuzji będzie ryzykowne. Osoby, które nie są rozciągnięte, mają słabą mobilność, no to będzie wtedy problem też z, dla nich z dostosowaniem się do tego treningu, bo gdzieś ten, przede wszystkim ćwiczenia gimnastyczne i ćwiczenia siłowe, które opierają się na bardzo dużym rozciągnięciu, na dużym mobility, będą stanowić problem do wykonania niektórych, niektórych ćwiczeń. No ale wtedy są, możemy zastosować sobie pewne alternatywy, które bez problemu można, można sobie stosować. Za chwilę pokażę Tobie przykładowe dwa treningi crossfitowe. Pierwszy będzie normalnie z ciężarami, tak jak powinien wyglądać mniej więcej trening crossfit i zrobimy, bo wiadomo, z tego filmik, musi być filmik z treningu, więc nagramy to. I drugi będzie trening z masą własnego ciała, bez ciężaru, taki dosyć lightowy, który też tak po, podmontujemy sobie delikatnie na koniec, żeby pokazać też, o co chodzi w tym treningu crossfit. Jeżeli sobie spojrzysz, wybieram sobie na początek trening, właśnie on się nazywa Open dwadzieścia trzy. Zrobimy Tyle rund, ile się da w osiemnaście minut, piętnaście razy na skok na skrzynię, dwanaście razy push press i dziewięć razy toes to bars. Z tym, że jeżeli zwrócisz uwagę na to, że możemy sobie, możemy sobie w prosty sposób niektóre elementy zamieniać. To jest cały czas tak samo. Tu mamy element kondycyjny, element siłowy i element gimnastyczny. Także to wszystko możemy sobie zamienić. Jeżeli byśmy chcieli wywalić na skoki na skrzynię, możemy sobie wrzucić na przykład ergometr, bieg, cokolwiek. Nawet może być airbike jakiś. Tutaj inne ćwiczenie siłowe, inne ćwiczenie gimnastyczne, padnij, powstań, pełna dowolność, czy jakieś, jakieś inne. Także to jest pełna dowolność. Jest to fajny szablon. Taki właśnie trening jest fajnym szablonem do tego, żeby można sobie gdzieś tam w dalszym kierunku kombinować i tworzyć te treningi. Dziesiąta minuta pierwszego treningu. Zapomniałem już, bo od dawna nie robiłem żadnych crossfitów. Zapomniałem, jakie to było wyniszczające i wycieńczające. Ale satysfakcja później potem jest niesamowita. Także na razie trzy rundy mi się udało skończyć. Zobaczymy, jak pójdzie dalej, ale jest odcina.
Jeszcze jedną zaatakuję, ale cieszę się, że zacząłem od tego trudniejszego najpierw, a później będzie ten lightowy bez ciężaru, bo jest wykańczający dzisiaj. Wywalczyłem pięć rund, a to już było takie na maksa do odcięcia. Jeszcze taki fajny element był przy tym ćwiczeniu. Chciałem wisieć na drążku. Zawsze łatwiej można byłoby dociągnąć kolana. Tak samo przy sztandze. Można zmniejszyć ciężar, tu zmniejszyć skrzynię, albo zrobić po prostu wejście. Że to są elementy, które łatwo można stopniować do każdego przy właśnie wyborze treningu crossfit. To by było na tyle dzisiaj. Na końcu zostawię jeszcze ten workout, który obiecałem z masą własnego ciała. Dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału i mnie na innych mediach społecznościowych. Jeżeli chciałbyś poznać inne treningi z własną masą, ma, jeżeli chciałbyś poznać inne treningi z masą własnego ciała bez jakiegokolwiek sprzętu na dworze lub takiej, można powiedzieć, w formie stacjonarnej w domu czy, czy gdzieś na wyjazdach, to zostawię też link do moich e-booków, które mają małe workouty właśnie z masą własnego ciała, takie treningi do trzydziestu do czterdziestu pięciu minut, właśnie ta część główna, o której mówiłem wcześniej. Także to wszystko znajdziesz na mojej stronie internetowej w zakładce sklep i do tego zostawię link. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!